Dzień dobry, po tej stronie znowu mister X. Chcielibyście, by ten banknot o nominale stu złotych, który macie w kieszeni, co roku produkował kolejne banknociki, by kwota ta rosła z roku na rok i tak bez przerwy przez pięćdziesiąt lat? Nie do wiary, co? Ale tak właśnie było, ma miejsce dzisiaj i być może będzie kontynuowane w przyszłości. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, czym jest dywidenda. Dzisiaj z kolei bardziej dokładnie przyjrzymy się spółkom, które ją wypłacają. Za chwilę dowiecie się, dlaczego niektóre z nich nazywane są dywidendowymi arystokratami, a inne dywidendowymi królami oraz cały szereg innych ciekawych faktów. Więc zacznijmy. Niepewność gospodarcza, wyzwania geopolityczne, chaos na rynkach to zjawiska, które towarzyszą nam w ostatnich latach. Wszystko to skłania nas, inwestorów, do coraz bardziej ostrożnego lokowania kapitału. Dlatego coraz większą uwagę zwracamy na duże firmy, które generują stabilne zyski i posiadają wierne grono klientów. Często takie spółki odwdzięczają się akcjonariuszom za lojalność, dzieląc się z nimi zyskami, wypłacając dywidendę. Firmy, które konsekwentnie realizują tę strategię, są przez amerykańskich ekonomistów dzielone na dwa rodzaje: dywidendowych arystokratów oraz królów. Czym tak naprawdę te przedsiębiorstwa się różnią? Otóż, by zdobyć tytuł dywidendowego króla, spółka powinna spełniać trzy kryteria. Po pierwsze, powinna figurować w indeksie S and P pięćset, to znaczy ma należeć do pięciuset najsilniejszych spółek notowanych na nowojorskiej giełdzie papierów wartościowych. Warunek numer dwa. Spółka powinna mieć solidną historię wypłaty dywidendy. Tę część zysku wypłaca ona przez co najmniej pięćdziesiąt lat z rzędu. Wreszcie, aby uzyskać miano króla dywidendy, spółka musi nie tylko wypłacać dywidendę przez okres pięćdziesiąt lat, ale także wykazywać jej stały rokroczny wzrost. Jak widzimy, dołączenie do grona królów dywidendy nie jest takie proste. Jakie więc spółki możemy zaliczyć do tego iście elitarnego klubu biznesowego? Listę otwiera producent czarnych bąbelków, które cieszą się ogromną popularnością na całym świecie – Coca-Cola. Ten gigant biznesu zaczął wypłacać dywidendę już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i, jak głosi jeden ze sloganów reklamowych, gdy raz skosztujesz, już nie będziesz w stanie się oprzeć. Spróbował, spodobało mu się i nieprzerwanie od sześćdziesięciu jeden lat wypłaca stale rosnącą dywidendę i wcale nie wygląda, żeby chciał przestać. Najbliższym jej konkurentem jest Pepsi, które to przedsiębiorstwo od lidera listy odstaje zupełnie odrobinę i już od pięćdziesięciu lat nieprzerwanie dzieli się zyskami z inwestorami. Podobnie postępują inni światowi giganci biznesu. Walmart wypłaca stale rosnącą dywidendę od nieprzerwanie pięćdziesięciu lat.
Colgate Palmolive, Altria Group, Johnson and Johnson, Procter and Gamble. Wszystkie te spółki już od ponad pół wieku cieszą swoich akcjonariuszy okresowymi wypłatami. Należy podkreślić, że budowanie portfela dywidendowego to żmudna praca wymagająca dużej cierpliwości. Akcje do tego portfelu kupowane są zwykle latami, często ten proces trwa nawet całe dekady. Tylko tak możemy doświadczyć pełnej mocy procentu składanego. Kupujemy akcje spółek, otrzymujemy dywidendę, reinwestujemy ją, otrzymujemy jeszcze większą dywidendę i tak dalej. Właśnie z tego powodu przed zakupem udziałów w firmach należy upewnić się, że rzeczywiście podlegają one i będą podlegały w przyszłości solidnej ochronie. W tym celu należy wykonać trzy prace domowe. Przede wszystkim należy upewnić się, że zamiast udziałów w firmie nie kupujesz instrumentów C F D, Contract for Difference. Kupując akcje, automatycznie stajesz się ich właścicielem. Tymczasem kupując instrument C F D, nabywasz jedynie kontrakt finansowy, który nie przyznaje ci realnych praw własności. Informacje na temat rodzaju instrumentów finansowych, które nabywasz, są zazwyczaj zamieszczane na stronie brokera w rubryce F A Q, najczęściej zadawane pytania. Należy również pamiętać, że broker jest pośrednikiem w procesie zakupu. Bardzo ważne jest, by nabyte przez ciebie akcje zdeponował on w wiarygodnym depozycie. Dla przykładu, udziały klientów Freedom dwadzieścia cztery są przechowywane w przechowalniach wyższego poziomu, takich jak belgijska instytucja finansowa Euroclear. Last but not least, świat ciągle się zmienia, a zmiany globalne często nie są wyłącznie zmianami na dobre. Doświadczony inwestor powinien być przygotowany na scenariusze nawet najbardziej pesymistyczne. Wyobraźmy sobie mało prawdopodobną, ale mimo wszystko hipotetycznie możliwą sytuację. Co by było, gdyby twój broker, Freedom dwadzieścia cztery, ogłosił upadłość bądź został zlikwidowany? Obecnie Freedom dwadzieścia cztery jest nadzorowany przez trzech regulatorów, w tym przez U S S E C, Securities and Exchange Commission. Mało tego, zgodnie z przepisami unijnymi, każdy broker działający na terenie U E powinien być członkiem funduszu kompensacyjnego dla inwestorów. W najgorszym przypadku, gdyby spółka zbankrutowała, powołana zostałaby inna spółka zarządzająca aktywami, za pośrednictwem której cały majątek inwestorów zostałby przeniesiony na inne rachunki. No dobrze, wróćmy jednak do tematu. Jak zatem można zasłużyć na miano, jeśli nie na króla dywidendy, to przynajmniej na tytuł arystokraty dywidendowego? Chcesz się dowiedzieć? Kliknij zatem lubię to i subskrybuj. Zajmie ci to tylko chwilę, a ja w zamian obdarzę cię szerokim uśmiechem. Ach, nie widzisz przez maskę. Cóż, kliknij mimo wszystko. Już?
Okej, idziemy dalej. Wymagania dla kandydatów na arystokratów dywidendowych pozostają te same. Przynależność do indeksu S and P pięćset, regularne wypłacanie dywidendy i jej zwiększanie. Jednak w tym przypadku obowiązuje o połowę krótszy okres wypłacania dywidendy, minimum dwadzieścia pięć lat z rzędu. Do grona arystokratów dywidendowych należą gigant naftowy Chevron, amerykański gigant nieruchomości Realty Income, spółka zajmująca się produkcją maszyn budowlanych Caterpillar, Walgreens Boots Alliance i wiele innych przedsiębiorstw. Co więc łączy wszystkie te firmy i dlaczego prowadzą one tak długoterminową politykę wypłaty dywidendy? Bardziej uważni widzowie mogli już sami zauważyć, że wszystkie firmy, o których dzisiaj mówimy, to duże korporacje o długiej tradycji, posiadające określoną renomę i znaczenie na arenie międzynarodowej. Być może nie mogą pochwalić się dużą dynamiką wzrostu, jak na przykład kierowana przez Elona Muska Tesla, jednak ich stabilne dochody pozwalają im bez większego bólu i żalu ofiarować część zysku w formie dywidendy na rzecz akcjonariuszy. Co więcej, popyt na sprzedawane towary lub usługi świadczone przez te firmy nie maleje lub zmniejsza się nieznacznie nawet w okresach gospodarczo nieco trudniejszych. Konsumpcja Coca-Coli nie uległa zmianie nawet w kryzysowym roku dwa tysiące ósmego. Bez produktów do higieny Colgate Palmolive czy Procter and Gamble znaczna część ludzkości w ogóle nie jest w stanie wyobrazić sobie codzienności. Dlatego żaden kryzys nie zmniejsza chęci i zdecydowania nabywców do zakupu artykułów tych firm. Ten odporny na recesję model biznesowy pozwala arystokratom i królom dywidendy zwiększać wypłacaną dywidendę zarówno w latach ożywienia, jak i czasie kryzysu. Tym niemniej istnieją również inne ogromne firmy, swoiści chciwcy, którzy kategorycznie opowiadają się przeciwko wypłacie dywidendy, a całość generowanego zysku przeznaczają na reinwestowanie w dalszy rozwój firmy. Do grona takich firm należą lubiani przez nas wszystkich pomocnicy, a często również pożeracze czasu, Google i Facebook, obecnie nazywany Meta, a także Amazon i Booking. Dywidendy nie wypłaca również jedna z największych firm na świecie Berkshire Hathaway, której wartość jest szacowana na około siedemset siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów. Ciekawostką jest to, że jednokrotnie w historii firma ta odstąpiła jednak od swojej zasady i dywidendę wypłaciła. Jej wieloletni lider, prawdopodobnie najsłynniejszy inwestor na świecie, Warren Buffett, na jednym ze zgromadzeń akcjonariuszy został zapytany o to, jak do tego doszło. Jego odpowiedź była prosta. Prawdopodobnie wtedy, kiedy zapadała ta decyzja, byłem w łazience. Jednak nie wszystkie wiodące firmy na świecie są tak samolubne. Otóż Apple, znany twórca niewychodzących z mody telefonów i komputerów, w ciągu najbliższych czterech kwartałów planuje wypłacić piętnaście miliardów dolarów amerykańskich dywidendy.
W najbliższej przyszłości dzielenie się zyskami ze swoimi akcjonariuszami zapowiada również chiński gigant Alibaba. Któż z nas nie kupił choćby raz zbędnego tak naprawdę chłamu z AliExpress? Spółka ta potrzebowała ćwierćwiecza, by dojrzeć do pomysłu wypłaty dywidendy. Chociaż jest cały szereg przedsiębiorstw weteranów, które wypłacają dywidendę od ponad pięćdziesiąt lat, a czasem nawet od ponad wieku. Tak, tak, przyjaciele, dobrze usłyszeliście. Istnieją na świecie takie spółki, które wypłacają dywidendę już od ponad sto lat. Nie wiadomo, czy będą płacić przez kolejne sto lat, ale sam fakt robi wrażenie. Dla przykładu gigant naftowo-gazowy ExxonMobil dywidendę zaczął wypłacać jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Weteran branży spożywczej General Mills w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a dostawca energii elektrycznej Edison International zainicjował wypłatę dywidendy w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Mimo to te i podobne firmy nie są zaliczane do grona królów dywidendy, nie są nawet arystokratami dywidendowymi. I to z jednej prostej przyczyny. Chociaż spółki te wypłacają dywidendę od ponad wieku, mimo to nie mogą pochwalić się stałym jej wzrostem. Logika jest prosta. W latach dobrej koniunktury spółki te całkiem dobrze radzą sobie z wypłatą dywidendy, jednak gdy nadciągają chude lata, dywidenda ulega zmniejszeniu lub nie jest wypłacana w ogóle. Dlaczego więc mnie, zwykłemu inwestorowi, opłaca się kierować swój kapitał inwestycyjny do spółek wypłacających dywidendę? Otóż inwestowanie w królów dywidendy, arystokratów bądź co najmniej stabilnych płatników dywidendy opłaca się po prostu dlatego, że są to firmy duże, o długiej tradycji i mające niezachwiane pozycje finansowe. Nie jest to rada inwestycyjna, a wyniki uzyskane w przeszłości nie gwarantują takich samych rezultatów w przyszłości. Mimo to szanse, że obudzisz się w świecie, w którym te firmy bankrutują i zostawiają cię na lodzie, są naprawdę znikome. Kupując akcje spółek, które regularnie wypłacają dywidendę, zapewniasz sobie dodatkowy, mniej lub bardziej stabilny dochód, co z kolei przekłada się na większą niezależność finansową. I na sam koniec. Jeśli informacje, które dzisiaj usłyszałeś, uważasz za przydatne, poświęć kilka sekund swojego arystokratycznego, a może królewskiego, czasu na kliknięcie przycisku. Lubię to i subskrybuj. Zapewniam, że będziecie informowani o nowych odcinkach na naszym kanale.